Wodzu wita w kolejnym demonie gier. Dzisiaj mamy grę UNDECEMBER, nie wiem, pod grudniem. Jak mogliśmy wybrać na początku serwer. Języka polskiego nie ma. Nie powiem, że wszystkie języki świata, bo wszystkie krzaczaste języki świata. Opcji mamy niewiele. Zaczął się Steam Fest. Mamy do grania mnóstwo demek. To jest jedno z demek, które przykuło moją uwagę. No i zobaczymy, co to będzie. Hack and Slash. Mam nadzieję, że będziemy się bawić lepiej niż w Diablo trzy i w Torchlight Infinite. Zobaczymy. Wersja jeden zero zero jeden. Nie ma kiedy jest premiera, to jest tylko demko. Co po tej wersji sugeruje to, że co to jest pełna wersja? Nie wiem. Zobaczmy w takim.
On the day I decided to walk the path of the Zodiac, a lone prophecy was made. Mortal, on the day you discover all of the constellations in the heavens, you will bring ruin to all of your accomplishments with your own hands. The truth remained veiled as countless years passed by, which is why I had believed I was already liberated from the fate I was burdened with.
Dobra, nie bardzo chciałbym wam fabułę pokazywać. Szkoda, że nie mogę jej minąć. Ej no, graficznie na razie. Ej no, jest na razie dobrze. Tu jest najważniejsze, będzie walka w tej grze. Nie można zrobić hack and slasha ze złą walką. Nie powinno się, ale niektórzy twórcy udowadniają, że można. Nie ma, nie miałem doboru klasy postaci ani nic. Pamiętajmy, że jest to demo, ale no. Ej no, wygląda dobrze.
This noise. Is it serpents calling upon? I must make haste.
Teraz mogę przewinąć. Lewym przyciskiem myszy idziemy, a prawym pewnie atakujemy, co? <laughs> Jak Diablo normalnie, słuchajcie. Tak, prawym atakujemy. Lewym, lewym idziemy, prawym atakujemy. A ja mam jakieś skille już. Tak, to są moje skille? Wow! Czemu ja mam tyle skilli? Co, ja mam dożywotnie mogę używać? Czekajcie, co ja tu mam za skille? Ej, to jest kopia z Diablo. Kopia z Diablo. To nie wiem. Kopa, kopia ze wszystkich możliwych gier. Dobra, czy ja mam już jakieś skille, słuchajcie. Straszne spadki są płynności. Wow. Kopia z Diablo, to teraz obraziłem tą grę, bo umiejętności są skopiowane, a walka jest dużo bardziej przyjemna. No, mi wchodzi, powiem wam tak. Mi wchodzi.
Prawy mam jakiś słaby atak. To jest jakiś boss? Boss. Miałem go pokonać. Na razie mam jakiś ekwipunek czy coś? Lewy kontrol, co lewy kontrol? Ten skill. Tutaj nie mogę nic, to mam zablokowane. Nie wiem, jakiś escape. Escape nie działa. Ogólnie to nie działa nic. Nic nie działa, słuchajcie. Nie ma przedmiotów. Nie wiem, dobra, idźmy, idźmy, zobaczmy. Ja mam level setny. Wy chcieli, żebym zobaczył demko na level, no to jest mój level, nie? I mam pełną zbroję, widzieliście. No i robię z nich masakry na razie. Kurczę, brakuje jeszcze jednak trochę soczystości tej walki. Poczekajcie, lód. Lód, lód tym, tak? Nie wiem czym lód. Zrobiłem lód. I inne skille mam. I tak się powinno robić gry. Nie? Inne ten, zobaczcie. Fu, fu, fu. Szu, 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 szu. Ale mam ścinki są straszne. Prawie mam jakieś takie zwykłe napierniczanie. A R-ką z R-ką co to jest? U. A R K to jest unik. Dobra, bo jestem łucznikiem. E. O, masz shotguna. Dobra, jestem za potężny, ale to jest jakiś leszczyk. Uciekaj! Dziękuję. Macie tam trójaka. Dobra, no każdy fan hack and slashów, ogólnie gracz, czyli odnajdzie się od razu w tej grze, bo wszystko jest bardzo intuicyjne. Macie tu shotguna i macie trójaka. I shotgun. Walka jest już bardziej soczysta w tej chwili niż w Diablo i w Torchlight najnowszym. Jest... Dobra, no. Ten miał większy damage, nie? Bo szybciejśmy go porobili. Co mam zrobić? Tu mam iść. O, zobaczcie, i będę magiem teraz. Ej, takie demko to mi się, kurczę, ktoś miał... Poczekajcie, tu mam mrożącą. Trójaczka. Nie wiem. Piorun, ogień, wszystko jest, słuchajcie. Czego chcieć więcej? A R K? R K to moja tarcza. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Chodzi płynnie, ale zwiechy są straszne. Aaa, tarczę dawaj! A to jest teleport, nie tarcza, tak? Co to jest? To jest teleport. Ej, to się rozpada w ogóle na milion części. Tu masz. Mogę trzymać W? Nie mogę. E, to jest teleport. Ja życia w ogóle nie tracę, zobaczcie. Takie bardzo pokazowe demko.
Nie wiem, masz tu S E. Move deeper. To idę deeper. Idę bardzo deeper. Dobra, to się rozpryskuje. Dobra, zdawać mi jeszcze jednego bossa. I będę, może te skille będzie można i postaci zmieniać w biegu. O, no nie no, grafika, słuchajcie, jest ładna. To ty żeś przywołał, chłopie. I rozdupił całą planetę. A, sprytny zabieg. Zobaczcie. Sprytny zabieg. Teraz co? Możemy wybrać sobie postać, tak? Pokażcie babeczki, jak wyglądają. Ej, no. Fajne, nie? No już chińska jest gra na, na bank, nie? No tę spódniczka krótką mogła sobie zrobić. Pięknizia bierzemy. Ej. Dobra, my będziemy tacy gładziutcy i piękni. Nie mamy zbyt dużo do wyboru, ale to jest... Może być. Dobrze. Great. Jak my możemy się nazywać? Dobra, chciałem już kończyć. Myślałem, że to demko nam pokaże setny poziom i to wszystko, a tu proszę. dziesięć lat później, nie? To zobaczcie. Tak, to było later czy before? I żadnej skilli. O, jak z Władcy Pierścieni, te mutanty. Albo jak z najnowszej gry The Wandering widać. Świat na grzbiecie stwora. Może nie świat, ale jakaś forteca. To we mnie napiernicza. Ej, no poczekajcie, teraz to ekwipunek. Ej, no słuchajcie, no dziesięć na dziesięć. Ja aż normalnie nie usunę demka, będę sobie sprawdzał. Gadaj z nim.
Those blasted dimps! What could they possibly gain from raiding us? They even Prepare to police. My dear guest, I'm sorry, but it looks like
No graficznie, dźwiękowo jest dobrze. Nie mam nic, tak? Teraz, teraz patrzcie, nie mam nic, biorę. Bez I to, dobra, zobaczcie. Prawy. Yy, poczekajcie, coś wziąłeś, tak? Damage mam lepszy teraz założony. Ale łuk też chcę. A nie mogę mieć, yy, poczekajcie, W się zazwyczaj zmienia bronię. Uuu, nie mogę. To ja chcę na razie to. Dobra, chcę to i... Jak ja mam to... Dobra, no na razie nie wiem. Prawym się ten... O, ale mam... A, jestem słabym leszczem. Tam byłem taki wypasiony. O, i już jest zbieractwo, i już się załącza. Już, no, i już się załącza, nie? trzydzieści jeden, trzydzieści jeden. A jak to użyć? jeden, jeden, dwa, dobra.
you're looking for your friend. Yeah, I'm sure you'll.
No, otwieraj bramę. Dziękuję. No dobra, takie ograniczanie sztuczne. Może będzie bardziej przygodowo. Dajcie mi kogoś zaatakować, jak jestem takim leszczem na pierwszym poziomie. Siema. Brakuje trochę jeszcze soczystości. Ale jest lepiej niż Diablo i Torchlight. Dobra, chodźcie tu, leszcze. O, ale coś ich gruchnęło. A mój poziom gdzie się ładuje? Widzicie, jest na samym dole. Dobra. Klasyki. Kurczę, niby gracze, czyli ja też oczekujemy czegoś nowego, ale fajnie jak są elementy, które są stałe. No ja że nie muszę szukać teraz tego wszystkiego. No dobra, chodźmy. Ski to ja nie mam żadnych. Nie, to nie ma, nie wiem, czy nie mam dupnięcia, bo... E, bo mam taki słaby jestem leszcz, czy nie mam dupnięcia, bo co? Ale krew, krew się leje. Otwieraj! Oni nie mogli rozwalić, proszę bardzo.
Uh, hmm?
Od razu z runy, proszę, lecimy ze wszystkim. Tu wam pokażę tylko jeszcze kilka rzeczy, żebyście widzieli. Wybrałem. Wybrałem. Co to robi? Nie wiem. Wybrałem. Proszę. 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 Press. Mm. Press the skill to up. Register skill scroll. Nie wiem, za szybko to klikam, słuchajcie, ale... No nie wiem, coś dostałem, nie? Widzicie, coś, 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 mamy jakiegoś skilla. Widzicie? Mam takiego skilla. Napierniczam teraz tak.
You can use root. I hope.
Otwieraj mi to. Tam sobie mogłem otworzyć. Dobra, no jakiegoś skilla mam. No leszcze. Mam skilla. Jestem szermierzem. To skill już do zapoznania się na spokojnie. W Diablo też na początku było to bardzo niezrozumiałe. Wszystko. Ale później już było jasne. Mapa jest, mamy mapę pod tabem? Proszę bardzo. Mapa pod tabem, nie? Normalnie i już to kocham. Dobra, słuchajcie, no ograjcie sobie sami. Ja wam tylko... Po... Jest dobrze. Nie wiem jeszcze jak ekwipunek, bo zbieram coś cały czas. Poczekajcie, no uleczę się, bo widzę, że sam się nie leczy. Coś, coś zabrałem, jakieś bransoletki. Zaraz skończysz. Może przejdźmy tego potwora jeszcze.
There's literally no... Hey, can you... Your friend?
Dobra, to nie potrzebuję, chłopie, bo ja mam tego tyle, że... Dobra, spróbujmy zejść z tego potwora, to może będzie cały samouczek już. No dobra, przestań się modlić. Nie macie szans ze mną. Jestem szermierzem. Gdzie mam iść? Do góry. Przestańcie mi rozwalać mojego zwierzaka. Ruchomą fortecę. Jest jakiś bosik. Siema, bosik. Jestem, nie? A tu gdzieś miałem być. Activate. No, aktywowałem. I co teraz? Idę do pana. Cześć pan. Jestem pani.
I was just. I've been observing. We can't just. Looks like we have.
No weź pan. Aktywuj to. Zobaczymy jak filmiki. Jaki fajny, brodaty zwierzak, proszę. Ja nie wiem o co, o co chodzi. Ja miałem ich zaatakować? Jak ktoś rozumie, co tu się stało, czy ja się obudziłem na nim. Nie? To czemu ja go zabiłem? Dobra, czy już nie zrozumiałem. Dobra, skip. Wszyscy zginęli. Pan tylko przeżył. Dobra, na pewno połączenie online będzie wymagane, bo mogłem wybrać tylko, tylko serwery.
Please.
Coś dostałem, tak? Yy, mogę wybrać sobie. Yy. Nie, to dostałem, dobra, to mogę wybrać. To ja bym chciał lipatak.
Dobra, skip. Dobra. Czekajcie, wy-, wy-, wybiorę sobie Leap Attack. Cześć Leap Attack. Tu. I Leap Attack dam ci... O, proszę. A, już widzę, to musisz być tu. No, czemu się nie łączy? To może też być tu. A to czemu nie? To jest przecież, widzę, no niebieskie jest, nie? Halo? No pokażcie mi to. To jest takie same niebieskie, o co kaman? Czekajcie, a z-, zróbmy tak. E, dobra, to będzie taka zabawa. Czyli to zrobiłbym tu. To mi nic nie da. Nie mogę tego odwrócić, nie? To jest do łuku, to na razie nie chcę. Prawym. A to czemu nie działa mi z tym? I jak zobaczyć, gdzie to jest? No i widzę ewidentnie niebieski. To jest jakiś play. Filmik jest. To dodają mi... Dobra, no nie wiem, to mi nie działa. Z tym działa mi z tym. Dobra, zobaczcie, mamy te skille teraz. Mm, mamy te skille. Tu mamy combo. Tu mamy tak, leap attack, tu poproszę. No dużo czasu nie potrzebowaliśmy, żeby to złapać. Basic attack nie potrzebuję w tej chwili. Dobra, to zobaczmy. Zobaczmy i już kończmy. Macie tu z kuli ognia! Chamy! Masz chamy. Ej, jest dobrze! A tu to skoknie. Fu. Dobra, słuchajcie, ja kończę. Już wszystko widzieliście. To, co trzeba. Jest dobrze, jest dobrze. Walka jest fajna. Minimalnie bym podkręcił mięsistość uderzeń, ale jest dobrze. Naprawdę, jeżeli chodzi o te, te skille, są fajnie. Tu jest jakiś journal. Więc mamy dobrze. Na pewno gra podpisana dobre demo. I na pewno czekamy na, na pełną wersję. Nie ma żadnej informacji kiedy, więc jestem bardzo ciekawy. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnego Demona Gier. Nara.